Porozmawiamy jeszcze o jednym klubie, Jastrzębski Węgiel, który w tym sezonie w lidze poniósł klęskę, co by nie mówić. Utrzymał się, ale gdyby nie europejskie puchary, to by była tragedia w ogóle. Jestem ciekaw ruchów transferowych tam. Po pierwsze, trener Lorenzo Bernardi no, dość otwartym tekstem potraktował swoich siatkarzy już po zakończeniu sezonu, kiedy mu tę ligę utrzymali, dając im do zrozumienia, że jeśli chce się walczyć o coś więcej niż to, co mieli w tym roku, no to oni się do tego mogą nie nadawać. Po drugie, chcę wiedzieć, kto z Polaków tam pójdzie, bo, bo polscy siatkarze gdzieś zakulisowo obawiają się tego kroku do Jastrzębia. To jest klub w swojej strukturze oparty na zasadach stricte marketingowych. Tam jednak, o ile możemy mówić, że w Skrze ta polityka P R-owa jest poukładana jak w najlepszej firmie, która zajmuje się, która nie zajmuje się sportem, może w ten sposób, tylko działa na rynkach ekonomicznych, tak w Jastrzębskim Węglu jest podobnie. Tam bardzo dużą wagę przywiązuje się do tego, co zawodnik mówi o klubie, w jaki sposób się wypowiada. Krótko mówiąc, nawet najmniejsze potknięcie, wysypanie się gdzieś w wywiadzie może skutkować obniżeniem pensji i, i tak dalej. Zawodnicy się tego boją, nawet jeśli no, podpisują kontrakt na niezbyt dogodnych dla siebie warunkach, to oni głośno tego nie powiedzą, bo nie mogą. Spotkałeś się z takimi opiniami?
Tak, spotkałem się z takimi opiniami, bo <clears throat> no nie, nie chciałbym robić tutaj czarnego P R-u właśnie temu zespołowi, ani żadnemu i odwrotnie, nie jestem rzecznikiem dla żadnego klubu. Natomiast jest fakt taki, nazwijmy to cynizmem profesjonalizmu. Oceńmy trenera Bernardiego, który jako z kamienną twarzą przyjechał, poprowadził zespół taki, jaki miał, nie odzywając się słowem o potencjale tego zespołu. Natomiast teraz dalej, wykonując dalej wszystkie swoje ruchy profesjonalnie, bez zarzutu, no wskazuje, że siedemdziesiąt pięć procent lub osiemdziesiąt procent tego składu kompletnie mu nie odpowiada. Nie obrażając nikogo, nikogo nie wyrzucając, nikogo nie dewaluując, nie, nie, nie robiąc mu, jak to się mówi, złej, złej opinii na przyszłość. Natomiast no, wyraźnie wskazuje zawodników, których, których nie chce. No i jest to grupa dość szeroka. Także tak, obraz klubu był bardzo, bardzo dobry, no ale między bajki można było włożyć, że ten zespół dalej będzie istniał w tym składzie i że jeszcze raz można liczyć na tak zwany cud, który się przydarzył. Tyle w tym temacie.
Zobaczymy, jak będzie także w innych klubach, bo ciekawa jest też sytuacja Częstochowy, która mówi się o tym wprost. Nie, nie ma jeszcze ustabilizowanego budżetu na kolejny sezon, co może spowodować, że niektórzy gracze z wysokimi kontraktami mogą z kolei odejść, bądź też samym działaczom zależałoby, by, by, by odciążyli trochę kasę klubową.
No z, tak, no z mojej, z mojej wiedzy, z mojej wiedzy, jeśli chodzi o, o, o Częstochowę, problem polega na tym, że zdaje się główny sponsor jakby zażądał współpracy z innym sponsorem, żeby ten klub właśnie się rozwijał. Jego obecność w tym klubie osamotniona nie gwarantuje jakby rozwoju.
Stagnacja, ale na równym niestety poziomie. Nie robienie kroku do przodu jest robieniem kroku jakby do tyłu, tak?
No to będzie balansowanie między czwórką a piątką.
No więc sponsor jest zainteresowany kolejnym wzmocnieniem i rozwinięciem tego zespołu. No gwarantem tego może być po prostu zastrzyk finansowy związany z kolejnym sponsorem. Może to jest fajna taka burza medialna, którą chcą wywołać. Chcą podnieść troszeczkę larum, może dla środowiska, dla miasta, no bo różne są działania. Oni pierwsi zgłaszali problemy z udziałem w pucharach europejskich. No, prezes Płakosz jest młodym prezesem, dość dynamicznie działającym, który nie ukrywa niektórych frustracji. Rynek, wiadomo, no Częstochowa ma na pewno, to nie jest jakieś wielkie miasto z, z bogatymi sponsorami, ale poszukiwania trwają i, i, i druga informacja, oni raczej się nie obawiają utraty wszystkich zawodników. Tu nie może, nie ma mowy o, o rozpadzie zespołu. Natomiast no, będą na pewno zmiany personalne między zawodnikami na pozycjach, bo takie być muszą. Nie będzie chyba prawdopodobnie tam transferów znaczących. Raczej bym powiedział takie zamienniki troszeczkę, no bo jest ciężko, jest ciężko na rynku.
Moglibyśmy rozmawiać jeszcze o transferach, bo są jeszcze kolejne kluby.
<laughs> Pewnie tak.
Wymieniliśmy te, które z pewnością liczyć się będą w walce o Mistrzostwo Polski. Za chwilkę wracamy, mówić będziemy o reprezentacji.